Kiedy wielki mistrz pruski Ulryk zauważył, że toczy się zawzięta i niebezpieczna walka, a jego artyleria w tył odrzucona, przerzucił swoje wyborowe hufce na prawe skrzydło. Oczom Litwinów ukazały się ciężko zbrojne hufce krzyżackie, które ku nim stawały.
Nie wygrają tak dobrze.
I nikt nie wie, czy to brak wiary, czy też strach nagły do odwrotu ich nakłonił. A może i przebiegła taktyka wschodu odwrót nakazała. Znać dosyć, że pierzchać poczęli wedle swojego obyczaju.